Z tej strony wasz RockiPL. Słuchajcie, ziomeczki. Powiem tak, ostatnio wchodziłem na YouTube'a i dziękuję wam za to, że wbiliście po prostu 37 subskrypcji, no jest mi z tego powodu bardzo miło, na serduchu miło. No i tak, no, co też mam powiedzieć, no ogólnie to będzie taki krótki odcinek odnośnie info, bo skoro wiecie, mamy tyle, jest nas tutaj tyle, jakby dla mnie to jest sporo widzów, nie? Nie wiem jak dla was, ale dobra. Miesza o to. No i tak, słuchajcie, sprawa jest taka. Pod tym odcinkiem zadawajcie mi różne pytania. Zrobię wam wtedy mały Q&A. No może nie mały, zależy będzie pytań, nie? Poczekam, po prostu powiem tak, zadawajcie pytania, poczekam, nie wiem, z 2 tygodnie. No i po prostu, no, zrobimy Q&A. Macie przeróżne pytania, naprawdę. Postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Tylko nie odnośnie sprzętu, bo <laughs> hihi, nie znam się za bardzo. Więc no. No dobra, miesza, no to tak, no. Zadawajcie te pytania pod tymi odcineczkami. W ogóle się wywaliłem, ale to mniejsza z tym. Dlaczego? No dlatego, że nas jest po prostu sporo, nie? I w tym tydzień, albo może w następnym, zależy jak wyjdzie z Aternosem, ruszamy z nową serią na nasz kanał. No i po prostu jakby po prostu leci nowa seria, o, tak wam powiem. Więc spodziewajcie się najprawdopodobniej w tym tygodniu lub może w jakimś, no albo w tym, albo w następnym live'a, który będzie trwał, no nie wiem, no może z pół godzinki czy takiego, bo będzie to niespodzianka dla moich widzów i tylko i wyłącznie dla widzów. Pod następnym odcinkiem postaram wam się wkleić link do Discorda. No ale powiem wam tak, z moimi moderatorami i no z moderatorami tylko to można powiedzieć, ogarniamy serwa typowego pod roleplay, więc wiecie no, będzie spoko, jest on w miarę ogarnięty. Na razie niektóre rzeczy są w fazie beta, ale wiecie no, trzeba już z serwerem ruszyć, nie? Wiecie, o co chodzi. Bo wiecie no, widzowie nie mogą czekać, nie? <laughs> No i tak, no i co tu jeszcze? Na pewno, a właściwie nie wiem na pewno, ale może odcinki będą teraz lepsze jakoś, tak samo jak live'y, ponieważ chyba, ale to chyba dobrze skonfigurowałem OBS-ika z małą pomocą Dewiego, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. No. Więc na pewno będą może filmiki lepszej jakości. Co oczywiście wątpię, no bo Ja tak bardzo nie umiem, ale dobra. Walon, no i tak, no to mówię, no ruszamy z serwerem. Na pewno nie, no to, no nie wiem, czy to w tym tygodniu wejdzie, czy to może w drugim tygodniu. Wiem, wiem, że strasznie mącę, ale no jest późno, bo jest godzina chyba 22, nawet może trzecia. Ja się wam takie małe info wam rzuci, wiecie, o co chodzi. No i tak, no. No a to wszystko. Także wyczekujcie na live'a. Zostawcie pod tym odcinkiem dużo pytań. Możecie dać nawet po 6 pytań od jednej osoby. Zależy od co chcecie po prostu mnie wiedzieć, nie? No i tak to będzie wyglądało, no. I ogólnie napiszcie też w komentarzach, czy chcecie może odcineczki typowo z gier, no, na telefon, czy może bardziej wolicie z komputera. W sensie, no, gier na komputer, zależy, nie? No to tak, no to to było wszystko w tym odcinku, więc ja wam dziękuję i ogólnie też możecie w komentarzach możecie oceniać profilowe. I ogólnie kminię jeszcze nad banerem, więc no, postaram się coś ogarnąć. Więc no, wyczekujcie na live'a i zadawajcie pytania pod tym odcinkiem. Cześć, trzymajcie się, miłego dnia albo nocy, kiedy oglądacie.